Teraz zapraszam na szczegóły. Milena Rostkowska-Galant, dzień dobry. Na początek aktualna sytuacja. No i trzeba przyznać, że niebo prawie wszędzie jest pogodne. Niegroźne chmury na zachodzie oraz na Podlasiu i na Warmii. Tu utrzymują się mgły, tylko na południowym wschodzie zachmurzenie całkowite, ale nigdzie nie pada. Temperatura od minus czterech stopni w rejonie Zakopanego, w Kielcach i w Łodzi do dwóch stopni w Kołobrzegu i trzech w Szczecinie. Wiatr z reguły słaby, a na barometrach tysiąc dziesięć hektopaskali. W drugiej części dnia na północnym wschodzie i na wschodzie miejscami słabe opady deszczu bądź mrzawki. Po południu padać może także w rejonie Zatoki Gdańskiej. A temperatura od siedmiu do trzynastu stopni. Wiatr umiarkowany i słaby. Ciśnienie wysokie i stabilne. Sprawdzamy, co dalej. Czwartek przyniesie więcej deszczowych chmur. Tylko na południowym wschodzie nie powinno padać. Temperatura od ośmiu do jedenastu stopni. W piątek do czternastu stopni. Na południowym zachodzie deszczowe chmury. Najcieplejsza będzie sobota, bo temperatura nawet do osiemnastu stopni na południowym zachodzie, ale uwaga, miejscami na północnym wschodzie oraz na zachodzie mogą pojawić się przelotne opady deszczu. Niedziela tylko na północnym zachodzie bez opadów. Poza tym deszczowe chmury i do czternastu stopni. Poniedziałek już chłodniejszy, bo temperatura od pięciu, sześciu do dziewięciu stopni. W całym kraju spodziewamy się opadów deszczu. Teraz to wszystko. Do zobaczenia.